Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie w następnej prywacie, tym razem już, co za niespodzianka, 130. Sobie sprawdziłem akurat na YouTubie, tu już mam komputer przy sobie włączony, montuję obecnie konsologię, drugą część do gier na 32X. Mam nadzieję, że i tamten pierwszy materiał Wam się podobał i się może troszeczkę rozniesie, mam nadzieję. I chciałbym Wam dzisiaj opowiedzieć tym wieczorkiem we wtorek na temat GTA 6, które swego czasu chyba od 18 września miało swoje największe tak naprawdę przełomy, ponieważ wyciekły nagrania z tak zwanego tworzenia gry wtedy, kiedy powiedzmy Rockstar po cichu budowało sobie pomału tą odsłonę, która będzie miała miejsce w Vice City, bo już kilka lat temu w zasadzie mówiono na temat GTA 6, które no, potencjalnie jest w produkcji i przez jednego małolatę z Wielkiej Brytanii, 16-latka, który wcześniej, chyba kilka dni dosłownie przed wyciekiem tych filmików z GTA 6, wkradnął się chyba do serwerów Ubera, do tego serwisu dowożenia, czy taksówki takiej innego rodzaju, tylko inna nazwa. Wiadomo, że to jest taksówka, to tam też się włamał na te serwery i tu nie było praktycznie inaczej, jeżeli chodzi o Rockstar North i z tymi nagraniami, które wypłynęły do internetu i wszyscy dosłownie zajmowali się tym przez kilka dni dosłownie. Więc jak wygląda sytuacja ze mną, jeżeli chodzi o te nagrania, czy ja je przyjmowałem na wiarę od samego początku i czy one nam coś tak naprawdę dały w dużej mierze na tą perspektywę, jaką teraz widzimy, bo widzimy jasno, że to było potrzebne przez taki długi, cichy czas, który w ogóle nie zwiastował niczego od Rockstar, bo wiemy doskonale, że to jest firma, która porządnie tworzy gry. No wiadomo, może nie ostatnimi laty, bo w ostatnim czasie to widać, jak bardzo poszli w stronę GTA Online, co oczywiście bardzo się uwidoczniło tym, że no niestety nie wychodzą poza tak naprawdę dodatkami online, to nic więcej nie wychodzi takiego. I no dziwne to jest, że jednak, ale wcześniej, mimo wszystko, wcześniej Rockstar robiło naprawdę bardzo dobre gry. Nie trzeba było aż tak wiele czasu i nie wiem, jakichś tam przecieków, czy tam powiedzmy plotek, żeby dostać jakieś informacje, a już wcześniej były takie w miarę często opublikowane treści. A dzisiaj już troszeczkę to inaczej wygląda i opowiem wam troszeczkę o tym, co ja widziałem i co ja odbierałem na ten temat.
Bo w zasadzie pierwsza rzecz, jaka mogłaby Was zainteresować, to czy praktycznie od samego początku, tak jak już te informacje się pojawiały, czy ja w nie wierzyłem. I tutaj dochodzimy do takiego wniosku, że ja jestem ogólnie, jeżeli chodzi o gry i w ogóle jakieś takie projekty, które mają wyjść za jakiś czas, lada chwila, za pół roku, za rok, w 2024, nieważne. Jestem sceptycznie nastawiony generalnie do takich plotek, które mogą okazać się albo rzeczywiście fałszem, że wchodzimy sobie na jakąś stronę, pierwszą taką, która opublikuje jakiś tekst i będzie już od razu, wiecie, fama, rozgorzeje dyskusja na ten temat i to zaleje internet. I wtedy na każdej stronie, takiej liczącej się, będzie omawiany ten problem i wszyscy będą na ten temat gadać przez co najmniej kilka dni. Są czasami takie rzeczy, o których się mówi przez kilka tygodni, no ale wiecie, już tego nie przeskoczymy. I w tym wypadku w wielu grach wygląda tak, że część rzeczy się nie potwierdza, że okazują się być fejkami, że okazują się być raczej wyobraźnią twórcy tekstu niż rzeczywiście dowodem na to, że coś tam deweloper próbuje wydłubać, wyskrobać, pokazać tak w miarę na zasadzie zwiastunu, czy nawet zapowiedzi wstępnej gdzieś tam na jakichś targach czy spędach, a jednak część rzeczy okazuje się być prawdą, tylko że wiecie, dzisiaj trzeba naprawdę przez masę stron internetu przejrzeć to, co jest prawdą, a to, co się nie zgadza. Bo dzisiaj się mówi, że no dobra, no to GTA 6 wyciekło i teraz sobie myślisz, no to dobra, te nagrania w sumie wyglądają na prawdziwe. Wyglądają wtedy na prawdziwe, to jeszcze nie była potwierdzona informacja, to była chyba sobota i niedziela. W sobotę nagrania wypłynęły, w niedzielę wszyscy podniecali się i wszyscy mówili, że to będzie prawda, nie? Ja należałem do grona osób, niedużego grona, bo jak zwykle ludzie troszeczkę stojący po drugiej stronie i często nie będący z tłumem, nie idący za tłumem, od razu, że tak wiecie, coś się dzieje i nagle <gasps> idziemy w to i tak dalej. Nie, czegoś takiego tutaj nie było. Ja nie wierzyłem w te nagrania do końca. Wyglądały jak taki bardzo dobrze zmontowany, stworzony przez świat moderów modyfikacja do gry na silniku z GTA 5. Wiadomo, nie? Można dzisiaj coś takiego zrobić. Dzisiaj naprawdę przy takiej technologii, jakie komputery mają ludzie, w jakim programie można stworzyć taki świat trójwymiarowy, w miarę naprawdę dobrze wyglądający i oczywiście tak spreparować materiał, żeby on rzetelnie wyglądał, no to naprawdę trzeba być perfekcyjnym, jeżeli o to chodzi. Jeżeli o to chodzi. I sprawa wygląda tak, że wiecie, Najdziwniejsze jest w tym wszystkim to, że te nagrania po prostu one tak wyciekły bez żadnego jakiegoś tam ładu i składu, po prostu tak jak normalnie, bez zapowiedzi. Weszły sobie takie przypadkowe nagrania, wiecie, ze szkieletu gry, z pierwszych takich testów silnika, animacji, różnych mechanik strzelania, kierowania pojazdem, chodzenia, skakania, upadków, wszystkiego. To, co w trójwymiarze robimy pewne akcje, wsiadania do samochodu, to rzeczywiście się to sprawdza i to było akurat widać przy tym nagraniu rzeczywiście. I o co tutaj chodzi? Bo ja nie wierzyłem w te nagrania do końca. One wyglądały, kurczę, jak modowane, nie? Ale tak, kurczę, już kilka osób dało znać, że nie, to już jest prawdziwe nagranie, tylko ktoś po prostu się włamał na serwery, wydobył pliki filmowe i po prostu je wrzucił. Po prostu, no można powiedzieć, ukradł i już zaczęło się tak naprawdę. Zaczęła się jazda bez trzymanki. I wtedy cały weekend, całą sobotę i niedzielę był grzany temat o GTA 6. I słuchajcie, ja się poczułem troszeczkę tak w amoku, ponieważ byłem jednym z nielicznych, którzy uważali, że to jest nieprawda, że to nie może być prawdziwe nagranie. Jedno i drugie i trzecie i kolejne, bo w jaki sposób ten młody ktoś musiał się wkraść na serwery dobrze pilnowane? Przynajmniej tak by się wydawało, że są dobrze pilnowane. A wystarczyło, że szesnastolatek, który prawdopodobnie nudził się, znając życie, i troszeczkę próbował hakerować, pewnie dobry z informatyki musi być w każdym razie, albo ktoś mu pomagał. Tego też jeszcze do końca nie wiemy, jak to wyglądało. Tak w pełni zakulisowo, jeszcze tego nie wiemy, to dopiero będzie w trakcie, bo policja z Wielkiej Brytanii go złapała. Już są tam jakieś procedury wdrażane na temat ukarania. I tam praktycznie na tych nagraniach, oprócz tego, że w zasadzie silnik gry, no to wiecie, dokładnie GTA 5, tylko troszeczkę w innej tak jakby skórce, no bo wiadomo, już mapa Vice City, mniej więcej jakoś tam przedstawiona, ale te nagrania były tak zrobione, że w zasadzie tej mapy tak specjalnie nie zdradza. Jedynie co najbardziej zdradza, to oczywiście tam chyba dwa zadania, właśnie teraz nie wiem, czy główne, czy poboczne jakieś tam poboczne aktywności. Dwóch bohaterów, kobietę i mężczyznę. Tam jeszcze chyba imion dokładnie nie znamy, chyba tam Clyde i jakaś tam Elizabeth chyba. Nie jestem już pewny do końca, jak tam się dokładnie sytuacja ma z tymi postaciami, ale jeszcze będziemy się dowiadywać na ten temat ogólnie z informacji. I Zasadniczo to my tak dużo nie wiemy o tej grze, praktycznie. Wiemy tylko kilka podstawowych rzeczy, które praktycznie wiedzieliśmy już kilka lat wcześniej. To, że te nagrania były sprzed kilku lat, mniej więcej z 4, może nawet 7, to już to tak nie było do końca oczywiste. Ludzie się pytali, to tak gra teraz tak wygląda? Naprawdę? Nie robicie sobie z nas jaj? No i wiadomo, że ludzie się poruszyli na ten temat. Bonnie, przepraszam, Bonnie się nazywa ta bohaterka. Nie Elizabeth, tylko Bonnie się nazywa. I ja byłem jednym z tych, którzy nie wierzyli w to. I czułem się taki osaczony, bo czułem się troszeczkę dyskryminowany z tego powodu, że może nie, że przez kogoś bezpośrednio z internetu, tylko tak ogólnie przez społeczność, że przez anonimowych fanów tej serii, tak, Grand Theft Auto, czułem się troszeczkę taki gorszy, w tym sensie, że a co jeśli się to wyda, to wtedy jesteś głupi, to wtedy jesteś gorszy, nie? I właśnie tutaj będę chciał dojść do takiego wniosku teraz, że wiecie, zdania można mieć różne. Tak naprawdę, jeżeli chodzi o jakiś wyciek, wiarygodność i tak dalej. Ja wolę czasami, wiecie, mieć swoje zdanie, swoje takie przeczucie, przyznać się do błędu oczywiście, przyznać się do błędu oczywiście, jak najbardziej, bo nie jesteśmy nieomylni, zawsze popełniamy jakieś błędy, jeżeli nadarzy się taka okazja i no, możemy się oczywiście poprawić, ale nie bądźmy tacy, że nie możemy mieć swojego zdania. Tym bardziej powinniśmy mieć swoje zdanie na ten temat. Czy jakaś gra wycieknie, czy jakaś gra przedwcześnie się ukaże i później teraz zastanawiasz się, czy to są prawdziwe informacje na temat tej gry, czy jednak rzeczywiście to jest wszystko o kant 4 liter potłuc. Tego nie wiesz, dopóki się to nie potwierdzi ostatecznie przez dewelopera albo przez jakieś wiarygodne inne źródło prasowe na przykład. I w tym wypadku, no mówię, ja się nie czułem gorszy. Ja się po prostu czułem inny, że jednak miałem nadzieję do końca, jak już ostatecznie się to potwierdziło, no jednak miałem nadzieję, że to nie jest prawda, że to by było niedopuszczalne, żeby Rockstar nie był w stanie, może nie, że nie dopilnować tych filmów, tylko z kolei jednak, że w ogóle ktoś z zewnątrz dostał się na ich wewnętrzne serwery i po prostu wziął to, co miał wziąć. I tyle.
Jak się okazało, że faktycznie te nagrania są prawdziwe, w poniedziałek, czekajcie, którego? 19 chyba. 19 września Rockstar Games potwierdził, że faktycznie te nagrania były prawdziwe. Tam w ogłoszeniu napisali na Twitterze, że nie będzie specjalnie przesunięcia daty premiery. Już nawet dzisiaj ktoś napisał, że Rockstar jednak przesunie datę premiery, bo to nie może tak być, że gra wycieka i praca, która została troszeczkę odkryta, nagle nie będzie jakaś tam, nie wiem, niedostrzeżona i będzie po prostu, nie wiem, mniej płacić będą za tą robotę, czy co? Już powiem szczerze, że naprawdę nie wiem, o co im chodzi, ale wiecie, no, to rozumiem, tak, to jest kradzież danych wewnętrznych. Z firmy się nie zabiera takich rzeczy, tak, do internetu. Zabiera się jedynie wtedy, kiedy ma się pozwolenie wydawcy na coś takiego, a wydawcą gier Rockstara jest Take-Two Interactive. Więc tym bardziej nie możemy tutaj mówić o tym, że wiecie, to jest w porządku, że ktoś, wiecie, wydobył pliki filmowe. Tak się nie robi. Tak nie powinno być. Dla mnie to jest, wiecie, utrata tajemnicy służbowej, projektanckiej nad czymś, co prawdopodobnie miało być zapowiadane na wielki naprawdę przełom w grach z otwartym światem i ponownie w serii GTA. Ktoś się postarał, zbudował silnik, zbudował mapę, już tam wykreował jakiś świat, który będzie w tej grze. I kurczę, tyle czasu pracy, tyle lat pracy i tylko mało lat przesłał do internetu filmy i tyle. Zdradzające kilka rzeczy. Nie wszystko jest zdradzone, ale takie istotne elementy, które pierwotnie i tak w zasadzie one były w plotkach jedynie, tylko w takich domysłach, czy tam kogoś z zewnątrz, z redakcji, z jakichś analiz biznesowych, no to rzeczywiście to się jednak potwierdziło. No ale jednak samo to, że to jest kradzież, oczywiście tego nie pochwalam i z drugiej strony jednak powiem wam, że ten zbyt długi czas oczekiwania na kolejne GTA, bo już po premierze GTA 5 w tej pierwszej, pierwszej wersji, nie tej na PS4 Xboxa One, nie tej na PS5 i Xboxa Series S czy X, tylko na PlayStation 3 i 360 już minęło 9 lat. 9 lat temu wszyscy podniecaliśmy się, jak to GTA 5 wychodziło na siódmą generację konsol, tak? Na PlayStation 3 i Xboxa 360. 9 lat mija i dalej praktycznie Rockstar nie dał nam do zrozumienia jakąś swoją już od razu zapowiadaną wersją zdarzeń z tą grą. Żadnego filmiku, żadnej informacji prasowej, żadnych nawet zdjęć. Od czasu do czasu na Twitterze pojawiały się jakieś przecieki od ludzi podkładających głosy od aktorów, od niektórych tam z zarządu Rockstar Games, że coś tam się kroi, ale jeszcze nie jesteśmy w stanie opowiedzieć dokładnie co. Czy nowe GTA, jaka lokacja i tak dalej. Na pewno coś się kroi, ale tak przez wiele, wiele lat nic nie było nam mówione. Z jednej strony rozumiem, ale z drugiej strony mogliby dać chociaż, tak jak kiedyś robili, taką małą zajawkę na temat jakiejś grafiki z gry. Kiedyś zrobili coś podobnego z GTA 4, że oni puścili taką zajawkę, taki dosłownie obrazek jeden puścili z logiem tam tej rzymskiej czwórki i to w zasadzie tyle. I to już mogło rozpalić umysły graczy, że gra będzie niedługo już zapowiedziana, że już tak będzie konkretnie taka fest pokazana. No ale niestety tutaj widzimy, że im dalej w generację kolejną, bo liczmy się raczej z tym, że gra wyjdzie już tylko na PlayStation 5 i Xboxy, Seriesy. Chociaż tam ludzie się śmieją, że jeszcze gra wyjdzie na PS4 i Xboxa One, ale ja bym w to nie szedł. To już jest raczej gra, która bardziej już, ona będzie szła w realizm i to taki bardziej umowny, powiedzmy, tam w pewnych ramach się będzie mieścić, ale grafika będzie na pewno prima sort, więc z tym musimy się liczyć i nie wyjdzie raczej na ósmą generację. No i co? No i tylko nam przyjdzie czekać. Nie znamy dokładnej daty premiery, chociażby roku, nie wiem, wypuszczenia takiej gry, nawet zapowiedzi nie znamy, kiedy ona dokładnie będzie pokazana. Przychodzi nam czekać. Czy się doczekamy? Niektórzy może się nie doczekają, niektórzy się może doczekają, może Rockstar w ogóle, nie wiem, zrobi jakiś numer, że na przykład no to dupa jednak po GTA 6 nie ma ani śladu i trudno. Dzieciak zrobił nam, kurde, kipisz, wszyscy zdenerwowani, no to koniec, anulujemy grę, no bo smutno nam się z tego powodu zrobiło. Ajajaj. Ajajaj. Ty niedobry szesnastolatku. Lapsusie jeden. Jak wy myślicie na temat GTA 6, czy wy też nie wierzyliście do końca w te nagrania, czy jednak byliście przekonani, że to jest prawdziwe nagranie? No jak się dowiedziałem, że to jest prawdziwe nagranie, no to już, wiecie, dałem sobie spokój. Można mieć swoje zdanie, to nie jest tak, że jak masz inne zdanie naprzeciw temu, co wszyscy mogą mówić, to jesteś od razu gorszy, jesteś skreślony, jesteś do bani. No tylko masz swoje stanowisko i tyle. No masz prawo nie wierzyć jakimś plotkom. To nie jest coś takiego, że musisz koniecznie, bo wszyscy tak wierzą. Wcale, moi drodzy, nie musi tak być. Wcale nie musi tak być. No ale wiecie, nie do wszystkich to dotrze pewnie, nie tak i tak. No ale Nie mój problem z tym związany. I jeszcze jedna na koniec uwaga, w ogóle mnie dziwiło, że ludzie tak kurczę krzywo patrzyli, że GTA 5 to znowu będzie brzydko wyglądać. Na początku, jak tworzymy kontynuację w danej serii, kolejnej gry, no to przecież logiczne jest, że bierzemy szkielet z poprzedniej gry. Najpierw tworzymy w tym szkielecie wszystkie istotne elementy, mapa, postacie ewentualnie szkieletowe, takie na początek, żeby coś tam już można było z nimi robić, wiecie, animacje, te wszystkie rzeczy, o których wam wcześniej mówiłem. Tak ja to przynajmniej widzę. Nie wiem, jak wygląda deweloperka, ale raczej mi się wydaje, że tak. No, trzeba by było się w ten sposób bardziej dowiedzieć, jak wygląda tworzenie gier, ale wydaje mi się, że właśnie najpierw szkielet i później dopiero jak już przetestujemy sobie kilka takich elementów najważniejszych, które są dla gry pierwszorzędne, to wtedy dopiero upiększamy grafikę, dostosowujemy ją do kolejnych tam standardów, bo wiecie, nie robi się gry w jeden dzień. Grę się buduje latami, z dużym zespołem, każdy odpowiada za co innego, za tekstury, za oświetlenie i tak dalej, i tak dalej. Za modele postaci 3D i inne jeszcze rzeczy, za animacje i zaprogramowanie wszystko w ten jeden właśnie silnik gry, żeby gra po prostu działała no jak najlepiej, no bo o to wszystko chodzi, nie? I na konsoli, najpierw na konsoli, no chyba że wydawnictwo wtedy chce, żeby najpierw wyszło na PC, a dopiero później na konsoli, no to wtedy inaczej to wygląda, już wtedy te rygory są bardziej ostrzejsze, ale wszystko właśnie składa się na to, że szkielet i dopiero później wypolerujemy jako Rockstar całość tej gry i dodajemy dopiero jakieś smaczki, które uzupełnią całe oprogramowanie. I na tym to głównie polega, a ludzie, którzy tak strasznie, wiecie, interesują się grami i nagle zdziwieni, że <gasps> patrz, to na DevKicie PS4 było. Czyli to będzie na PS4. No widzicie, tak to jest, jak się ma bardzo kurczaczkowate pojęcie o wielu rzeczach. Tak to wygląda. No nic, no. Jestem ciekawy waszej opinii na ten temat, jak wy oceniacie ten stan rzeczy, że gra wyciekła, że w zasadzie się potwierdziła przez Rockstar już przez to samo czekanie 9 lat. Czy to dobrze, czy to źle, dla mnie tak sobie, bo jednak praca to praca i tak czuję, że zwiastun pierwszy, jaki się pokaże w internecie, on będzie po prostu taki. Będzie taki porządny i będzie można w końcu już pomału sobie odliczać do premiery oficjalnej, jeżeli oczywiście ona taka w niedalekiej przyszłości nastąpi. Dajcie znać, co myślicie na temat tego wycieku z GTA 6 bądź tego nowego Vice City. Bardzo jestem ciekawy, jak to będzie wyglądało. Niestety czasy nowoczesne. Liczyłem troszeczkę na lata 80., 90., no ale Jak będzie dobrze, to się zagra i najwyżej wtedy, no jak gra wyjdzie, no to wtedy wam ją pokażę. Oczywiście, bez żadnego gadania. Tylko jeszcze platformę trzeba będzie wybrać, nie? PlayStation 5 czy Xbox Series X? No dobre pytanie, dobre pytanie. To jeszcze nie pora na wybieranie. Trzymajcie się, dużo zdrowia wam życzę i widzimy się w następnej prywacie lub też w dowolnym innym filmie, który się pojawi oczywiście niedługo.
Don't you dare move from your hi-fi tonight. Just sit back and relax. And let the funk be your savior and guiding light.
Ain't that DJ the finest funky man you ever seen?